Witamy serdecznie. To już czwarta audycja Radia Perła.
Witamy, witamy.
Dzisiaj na tapet bierzemy mecz 28. kolejki A-klasy. Nasza Perła Węgrów grała u siebie z KP Dąb Dobroszyce.
I od razu, no trzeba powiedzieć, że to nie był łatwy przeciwnik. Dąb to solidna ekipa, wiesz, z tej czołowej piątki ligi.
No właśnie, a do tego warunki też nie były jakieś idealne. No i dla nas każdy punkt jest teraz na wagę złota. Walczymy o utrzymanie.
Dokładnie. Dlatego ten remis 2-2, bo takim wynikiem się skończyło,
Tak, 1-1 było do przerwy.
no to jest naprawdę bardzo, bardzo cenny punkt. Daje trochę oddechu.
Zdecydowanie. A jak ten mecz wyglądał? Początek.
Początek, no cóż, dość wyrównany. Obie drużyny próbowały, wiesz, atakować, sporo akcji szło skrzydłami, widać było, że nikt nie odpuści.
Ale niestety to goście pierwsi strzelili. Gdzieś tak w 22 minucie, prawda?
Tak, to był rzut wolny. Z okolic narożnika pola karnego piłka jakoś znalazła drogę do siatki.
No właśnie, chyba bramkarz był trochę zasłonięty, a obrońca na linii no nie dał rady wybić. Pechowo trochę.
Ale najważniejsze, odpowiedź Perły była natychmiastowa. I to się liczy.
O tak. Już 2 minuty później Damian Karczewski. Co za akcja.
No piękna sprawa. Sam minął dwóch, utrzymał się przy piłce mimo nacisku trzeciego i wiesz, precyzyjny strzał przy słupku.
I mamy 1-1. Super reakcja. Naprawdę.
Zdecydowanie. Pokazali charakter od razu.
I takim wynikiem skończyła się pierwsza połowa, a druga. Tempo chyba wzrosło.
Oj tak, druga połowa to już była inna gra. Szybsza, bardziej fizyczna, dużo walki w środku pola.
Niestety znów to my pierwsi straciliśmy bramkę. Gdzieś w 65 minucie.
Tak, przydarzył nam się błąd przy wyprowadzaniu piłki pod własnym polem karnym. No i rywale to wykorzystali, przejęcie i naprawdę mocny, nie do obrony strzał z jakichś 20 metrów.
I znowu trzeba było gonić wynik.
Ale po raz kolejny pokazaliśmy, że no, nie pękamy. 81. minuta i wyrównanie.
I to jaka akcja. Chyba jedna z ładniejszych w tym sezonie. Serio.
Zgadzam się w 100%. Piłka chodziła jak po sznurku, Max Malachow, potem Kuba Górka, Bartek Iwańczyk.
No właśnie, ta wymiana podań była świetna. I Iwańczyk do Karczewskiego, który wyszedł sam na sam.
I tu Damian zachował się fantastycznie. Mógł sam kończyć, ale zobaczył lepiej ustawionego Łuczka.
Wyłożył mu patelnię, jak to się mówi.
Dokładnie, a Jacek do pustej bramki, 2-2. To była taka, wiesz, zespołowa bramka, naprawdę super.
Ale to nie koniec emocji, bo mogliśmy ten mecz nawet wygrać.
Oj tak, szanse były. Damian Karczewski miał pecha, trafił w poprzeczkę po rykoszecie.
Pamiętam, było blisko. A Bartek Iwańczyk też miał swoją setkę, sam na sam.
Tak, ale tutaj bramkarz gości dobrze interweniował. Trzeba przyznać.
Z drugiej strony Dąb też miał swoje okazje. Groźne kontry.
Zwłaszcza pod koniec. Była taka sytuacja, chyba 3 na 1 wychodzili.
O tak, serce podeszło do gardła.
Ale wtedy Daniel Krasinkiewicz, co za interwencja, uratował nam ten remis, bez dwóch zdań.
No, kluczowy moment. Podsumowując, mecz był naprawdę zacięty.
Bardzo wyrównany. I my, i oni mogliśmy przechylić szalę na swoją korzyść.
Więc ten remis chyba, koniec końców, jest sprawiedliwy.
Myślę, że tak i ten punkt zdobyty w takich okolicznościach, z takim rywalem, jest po prostu bezcenny. Pokazuje charakter, pokazuje wolę walki.
Zdecydowanie. To musi podbudować zespół przed... No właśnie, przed czym? Co teraz?
Teraz mamy weekend przerwy. Perła pauzuje, bo Zenit 2 Międzybórz się wycofał z ligi.
Czyli chwila oddechu.
Tak, ale to cisza przed burzą, bo już za niecałe 2 tygodnie mecz o wszystko.
Mecz o wszystko.
Sobota, 14 czerwca, godzina 17, gramy u siebie w Węgrowie z Lotnikiem Twardogóra.
Dokładnie. Wszystko albo nic. Będzie gorąco.
Korzystając z okazji, wielkie, wielkie podziękowania dla kibiców, byliście niesamowici na meczu z Dębem. Ten doping naprawdę niósł chłopaków. Dziękujemy.
Absolutnie. Wsparcie było fantastyczne.
I na pewno w kolejnej audycji przyjrzymy się bliżej tej decydującej kolejce, sytuacji w tabeli, co nas czeka.
Dokładnie tak. Analiza przed tym najważniejszym meczem. Więc bądźcie z nami.
Słuchajcie Radio Perła.